Hej Ania, zarobisz dla mnie pieniądze?
Hej szefie, zarobię dla ciebie pieniądze. Twój portfel będzie pękał w szwach, a ty będziesz wyglądał jeszcze przystojniej i bardziej charyzmatycznie.
Jak widzisz, Ania jest gotowa do tego, żeby pomóc nam zarobić pieniądze. Ale czy sztuczna inteligencja naprawdę potrafi podsunąć skuteczne strategie, czy to tylko marketingowy mit? W tym filmie dam jej pełną swobodę i poproszę o wygenerowanie sposobów na zarobienie jak największej ilości gotówki. A potem przeanalizuję, sprawdzę, przepuszczę przez własny filtr i powiemy o tym, czy należy je traktować poważnie, czy też nie. Przejdziemy sobie przez trzy etapy: szybki zastrzyk gotówki, średnioterminowy i długoterminowy. Poproszę go o uwzględnienie różnych etapów życia. W ten sposób do każdego etapu życia dostosujemy poziom zaangażowania, jaki dana osoba może włożyć. Tak, abyś mógł realnie zobaczyć, jak wprowadzić tę strategię do swojego życia. Ok, pierwszy przykład, przez który przejdziemy, to młoda osoba bez pieniędzy. Krótkoterminowo. No i tak, Ania stwierdziła, że taka osoba może zająć się freelancingiem, korepetycjami, pracą dorywczą, wystawianiem rzeczy na O L X. I mówiąc szczerze, uważam, że każda z tych dróg jest błędna. Dlaczego? Ponieważ młoda osoba powinna przede wszystkim ryzykować i wykorzystywać dźwignię. Jeżeli nie masz pieniędzy, to jest twoje błogosławieństwo, bo też nie masz nic do stracenia. Skoro nie masz nic do stracenia, możesz podejmować większe ryzyko. Możesz zagadywać, prosić, szukać, tylko trzeba wykazać się odpowiednią inicjatywą i wyłączyć onieśmielenie. Wyłączyć onieśmielenie. Korepetycje czy praca dorywcza uczą tak naprawdę tylko jednego. Jak wymieniać swój czas na pieniądze. Okej, jeżeli robisz to, co lubisz, czemu nie? Ja sam często wymieniam swój czas na pieniądze. Ale pytanie, czy da się to skalować? Czy da się wykorzystać dźwignię? W tym przypadku absolutnie. To jest ślepa uliczka. Będziesz zarabiał dopóki... No właśnie, dopóki co? Dopóki potknie się noga, będziesz chory, nie będziesz w stanie pójść do pracy i co wtedy? Nie ma żadnej skali, nie zaczniesz nagle robić tysiąca korepetycji. Mam rację czy nie mam racji? Więc zatrzymuję się na pewnym pułapie. Pułapie, który jest niebezpieczny. Więc młoda osoba powinna zamiast tego inwestować swój czas i energię w coś, co z czasem zacznie pracować samo na siebie. Przede wszystkim tworzenie treści. Nie ma większej skali niż robienie kontentu na social media. Ale ja nie jestem medialny, nie każdy się do tego nadaje, ja tego nie lubię. No to nie rób nic. Zawsze odpowiedź jest prosta. Jeżeli ci nie pasuje, nie musisz nic robić. Tylko czy będziesz zadowolony z efektów? No właśnie. Na pewno przyda się nauka nowych technologii, czyli cokolwiek, co ma potencjał do skalowania. Ktoś mi przypomniał w komentarzu, że stworzyłem taki film dwa lata temu o sztucznej inteligencji i tam mówiłem, co przewiduję, co się stanie i uwaga, wszystko się sprawdziło. Wszystko. Słowo do słowa. Powinienem sobie tutaj napisać na czapce. Kuba Łyko miał rację co do wszystkiego. Więc jeżeli ktoś rzeczywiście by mnie posłuchał dwa lata temu i rozpoczął taki biznes, gdzie wdraża automatyzację do innych przedsiębiorstw, Ło, zarobiłby tyle kasy, naprawdę. Więc nawet jeżeli na początku nie zarobisz nic, to po roku możesz mieć kanał YouTube z dziesiątkami tysięcy wyświetleń. Brzmi to kusząco. Mam rację czy nie mam racji? No i tutaj masz potencjalnych klientów. Jak będziesz uczył do matury z matematyki na live'ach na TikToku, to ma zdecydowanie większy potencjał zarobkowy niż jak idziesz do osiemnastoletniego zdzisia, który nie potrafi dodawać. Bo do tego, że się frustrujesz, to po drugie nie ma skali, zarabiasz mało. Ile jesteś w stanie wyciągnąć na takiej konsultacji? Nie znam się na obecnych cenach, no ale nie wydaje mi się, żeby to było więcej niż dwieście złotych, jeżeli nie jesteś jakimś profesorem. Zatem jak jesteś młody, to najlepszą walutą jest czas oraz energia. Czas oraz energia. I zamiast oddawać je za grosze, lepiej inwestować w coś, co urośnie wykładniczo. Ryzyko tak naprawdę jest minimalne, bo nie masz jeszcze kredytów, rodziny na utrzymaniu, a potencjał jest ogromny, więc to moment, żeby zagrać wa-bank. Próbować, testować, eksperymentować i tak dalej. Oczywiście w skalkulowany sposób, żeby na końcu się nie okazało, że narobisz sobie długów. Dalej jest młoda osoba z kapitałem, no i tutaj Ania mówi: może na przykład zainwestować w sprzęt, drukarka trzy D, aparat, montaż komputerowy i świadczyć usługi lokalnie. No i tak mówiąc szczerze, mam co do tego bardzo poważne wątpliwości, bo myślę, że mogę zaliczyć się do tej grupy. Ostatnie, na co wydawałbym pieniądze, to na drukarkę trzy D. No i to jest właśnie cały problem, bo młode osoby z kapitałem bardzo często zaczynają inwestować w projekty, które nie mają żadnego sensu. Zamiast pójść w rozwój umiejętności, skalowalne projekty, które budują wartość na lata, to kupują jakiś drogi sprzęt, który niby ma dać im biznes od ręki. No tak się nie stanie. Załóżmy, że znalazłeś innowacyjną szklankę za piętnaście złotych. Ile jesteś w stanie takich szklanek sprzedać? Także jak już wchodzisz na rynek jakichś produktów fizycznych, to albo mieć bardzo dużą skalę i trafiać do większej ilości ludzi, albo mniejszą i sprzedawać droższe. Więc takie wydziwianie to jest szybki sposób, żeby pozbyć się tego, co zarobiłeś. Kasa z pierwszego kapitału znika szybciej niż się pojawiła. No i zostajesz ze sprzętem, który nie zarabia, tylko sobie stoi w kącie. Dlatego wskazówka brzmi tak, żeby raczej iść w stronę rzeczy, które da się skalować. To jest to, o czym mówi Hormozi, rób to, co działa razy trzy, a dopiero później wydziwiaj. Dalej dorosły w pracy bez pieniędzy. No Janka twierdzi tak. Dorabianie po godzinach, sprzedawanie nieużywanych sprzętów, lokalne usługi. No i tutaj już idziemy bardziej w stronę rozsądku. Lokalne usługi nie brzmią źle. Dorosły człowiek, który pracuje na etacie, ma rodzaj stabilności, no ale też ograniczone zasoby i zazwyczaj zobowiązania. Kredyt, rodzinę, rachunki i tak dalej. Więc skok na głęboką wodę jest zdecydowanie trudniejszy niż na przykład u studenta. Sprzedawanie starych rzeczy, no to umówmy się, to jest krótkoterminowe rozwiązanie. Raz coś sprzedasz, później tego nie ma, to nie jest stabilne cash flow. Więc są w stanie doraźnie pomóc, ale nie przyczynowo, a my chcemy podchodzić do problemów w sposób przyczynowy. Natomiast już lokalne usługi typu naprawy, personalne treningi, no już brzmią zdecydowanie lepiej. Tylko trzeba wybrać umiejętność, która wyróżni cię na rynku i pozwoli wykorzystać dźwignię. Bo na przykład jak jesteś trenerem personalnym, okej, to jest spoko zawód, ale to za mało, żeby podnieść stawkę, więc na przykład możesz dodać do tego jakiś trening mentalny, być może przeprowadzić z taką osobą sesję oddechową.
Cokolwiek. I masz już podstawy do tego, żeby wyceniać się lepiej. Tak czy nie? Taki model nie jest skalowalny jak YouTube czy e-commerce, ale dla osoby dorosłej bez kapitału to bardzo praktyczna droga. Bardzo praktyczna droga. Dorosły w pracy z kapitałem. Ania twierdzi tak. Może od razu kupić coś pod szybki handel, na przykład elektronika używana, flipping mebli. Myślę, że to nie ma sensu. <laughs> Szczególnie dla osoby z kapitałem. Bo jeżeli jesteś dorosły i dodatkowo kapitał, to twój największy atut to nie to, że możesz biegać po O L X i wystawiać jakieś rzeczy. Twój atut to stabilność finansowa i że możesz pomnażać swój kapitał w czasie. Ale o tym powiemy przy średnio i długoterminowych inwestycjach. Osoba starsza bez kapitału. Rękodzieła, opieka nad dziećmi, zwierzętami, drobne prace w ogrodzie. Bardzo dobry pomysł, świetny. Jak tak sobie patrzę na starszych ludzi, to dla nich bardzo ważne jest to, żeby spędzać czas w społeczności, żeby mieć z kim pogadać. Często największym problemem seniorów jest takie poczucie samotności. I w tym tkwi wartość. Osoba starsza może połączyć przyjemne z pożytecznym, zarobić trochę pieniędzy, ale jednocześnie mieć satysfakcję z tego, że pomaga innym, nie zamykając się przy okazji w czterech ścianach. Osoba starsza z kapitałem. Anka mówi tak. Może wynająć pokój w domu, kupić drobny sprzęt do wynajmu, na przykład narzędzia, przyczepę. No, nie jestem co do tego przekonany, choć wiem, że na przykład niektóre osoby wynajmują sobie pokój w domu. Uważam, że jak masz kapitał, jesteś starszy, to już tak naprawdę nie potrzebujesz niczego więcej, tylko korzystać z życia na fulla. Ewentualnie możesz coś zrobić w długoterminowych inwestycjach, ale o tym zaraz powiemy. Bo co z tego, że zarobisz sobie parę groszy na wynajmie? Procent składany już nie działa tak pewnie, bo jeżeli masz dwadzieścia lat i inwestujesz przez czterdzieści lat, to nawet małe kwoty rosną wykładniczo. Ale jeżeli masz siedemdziesiąt pięć lat, to nie będziesz czekał dekadami, aż ten kapitał pójdzie do góry. Teraz średnioterminowe źródła przychodu. Młody bez kapitału. Ania mówi to, o czym wspomnieliśmy wcześniej, czyli budowa marki na TikToku, YouTubie, kurs online, newsletter. Świetny pomysł, wszystko niskokosztowe z przyszłością. Zakładasz konto na YouTubie, nagrywasz telefonem, z którego i tak korzystasz i masz skalę. Koszt zero, czas tyle ile włożysz, potencjał tak naprawdę nielimitowany. Jeden filmik może obejrzeć tysiąc osób, drugi milion. Dzisiaj żyjemy w świecie interest media. To oznacza, że możesz wrzucić jeden dobry film, on pójdzie wiralem i wygrywasz. Ja ostatnio wrzuciłem jakąś prostą ciekawostkę o kreatynie i to zrobiło ponad kilka milionów wyświetleń na wszystkich mediach. Dalej, młody z kapitałem. Ania mówi, że uruchomienie prostego e-commerce'a, na przykład z koszulkami, gadżetami, reklamy w social mediach. Moim zdaniem słabe. Wchodzisz do gry, gdzie bariera wejścia nie jest za wysoka, a konkurencja jest ogromna. Nagle się okazuje, że twoja super koszulka musi rywalizować z sieciówkami, które produkują taniej i mają ogromne, ogromne budżety. I wiesz, ja nie mówię, że to jest jakieś super złe, bo może rzeczywiście ktoś ma zgraną społeczność, która oczekuje na takie produkty. Wtedy spoko, ale jeżeli startujesz od zera, no to będzie bardzo ciężko. Drugi problem, reklamy w social media. O, wrzucę sobie stówkę i nagle zaczną spływać zamówienia. To już tak nie działa. Reklamy działają dopiero wtedy, gdy masz dopieszczony produkt oraz niszę. Tak tylko przepalasz siano, także jeżeli jesteś młodym z kapitałem, To nie chomikuj za innymi, nie powtarzaj po nich. Ty chcesz rozwijać swoje umiejętności, robić content i się skalować. Dorosły bez kapitału. No i tutaj Anka nam mówi, że afiliacja, usługi specjalistyczne, copywriting, grafika, doradztwo, tworzenie własnego bloga, portfolio. Moja ocena, no tak pół na pół. Afiliacja to jest ciężki temat, trudno to skalować. Raczej bym odpuścił. Co do tworzenia własnego bloga, portfolio, jak najbardziej za, choć uważam, że YouTube jest w stanie dać Ci największą skalę. Portfolio możesz sobie zdobywać, robiąc robotę w wykończeniówce, pomagając komuś, kto ma większe doświadczenie w biznesie, a potem przejść na swoje i bardzo dużo osób tak robi. Dorosły z kapitałem. Ania twierdzi, że dropshipping z reklamami, franczyza, rozwój usług premium. Też pół na pół. Dropshipping bym odpuścił, jak masz kasę, to raczej nie jest ci to potrzebne. Franczyza zależy jaka, ale jest to skomplikowany model i na pewno nie dla każdego. Rozwój usług premium, świetny kierunek, jak najbardziej można w to iść. Czyli jak na przykład teraz sobie robisz usługi hydrauliczne, to zrobienie z tego usług hydraulicznych premium wydaje się świetnym pomysłem. I to nie jest tak, że po prostu dodajesz sobie premium do nazwy, tylko rzeczywiście to robisz. Dlatego musisz pomyśleć, od jakiej strony to ugryźć. W dzisiejszym świecie naprawdę bardzo ciężko znaleźć osobę, która zrobi dobrą robotę od A do Z. A jak robisz dobrze swoją robotę, pokażesz, że warto ci ufać, wygrasz. Zanim przejdziemy dalej, serdecznie zapraszam Cię do mojej społeczności Lab Liderów. Wspólnie się rozwijamy, dbamy o zdrowie, relacje, ogarniamy finanse. Masz tam mnóstwo ciekawych, niepublikowanych nagrań opartych na naukowych metodach zmiany. Jeżeli szukasz wspierającego środowiska, dzięki któremu wejdziesz na szczyt, kliknij na dole. Senior bez kapitału. Dzielenie się wiedzą w formie konsultacji jeden na jeden, pisanie wspomnień, nie do końca wiem, o co z tym chodzi, kursy z doświadczenia zawodowego. Spoko, ogólnie mi się podoba. Seniorzy mają dużą przewagę nad młodymi w postaci experience'u życiowego. Można w to iść, jestem na tak. Senior z kapitałem może wejść w mały biznes rodzinny, na przykład sklepik internetowy z wnukiem, wsparcie finansowe projektu. Również świetny pomysł, sam znam starsze osoby, które wspierają młodych w różnych ciekawych przedsięwzięciach. To też chodzi o to, że przekazujesz energię, doświadczenie, wiedzę osobom, które będą budować ten świat, więc zostawiasz i czynisz go lepszym. Piękna i też wzniosła opcja. Ok, teraz mamy trzeci etap, czyli długoterminowe. Młody bez kapitału. Ania twierdzi, że najważniejsze jest systematyczne odkładanie, inwestowanie małych kwot w E T F-y, budowa marki osobistej. Podoba mi się ten pomysł, ale też dlatego, że można wykorzystać procent składany, który Einstein nazywał ósmym cudem świata. Być może nie szedłbym w E T F-y, tylko samemu starał się dobierać spółki, ale to już jest szczegół. I to jest coś, czego nie da się nadrobić później, no chyba że zarobki znacznie się zwiększą. Więc osoba, która zaczyna inwestować w wieku dwudziestu lat, odkładając nawet trzysta złotych miesięcznie, może mieć w wieku sześćdziesięciu lat kilka razy więcej niż ktoś, kto odkłada dwa razy tyle, ale zaczyna dopiero w wieku trzydziestu pięciu lat. Następnie mamy młodego z kapitałem, długoterminowo. Startup, aplikacja, produkty cyfrowe.
Nie jest to zły pomysł, ale też tutaj duże zastrzeżenie. Łatwo się potknąć przy takich dużych projektach, bo przychodzi ktoś z dużym budżetem, bardziej cwany i po prostu cię wykosi. Dlatego z takimi bardzo, bardzo dużymi projektami w młodym wieku trzeba uważać. No a zaraz powiesz, przecież na początku mówiłeś, że trzeba eksperymentować. Tak, ale to ryzyko ma być skalkulowane. Jeżeli spotkasz się z pięćdziesięcioletnim wyjadaczem, który zna rynek od podszewki, no to umówmy się, nie masz z nim szans. To tak jakbyś poszedł na trzeci trening tenisa i zaraz chciał grać ze światową czołówką. Dlatego one uczą, rozwijają, ale trzeba być gotowym, że nie zawsze zakończą się sukcesem. Moim zdaniem, jeżeli jesteś młody i masz kapitał, to startup czy produkt cyfrowy jest dobrym polem do nauki, no tylko trzeba podejść do tego realistycznie. Na chłodno. Dlatego warto łączyć te duże pomysły z czymś bardziej pewnym. Rozwijać markę osobistą oraz budować społeczność, czyli dzielisz sobie te dwie rzeczy. Dorosły z kapitałem, nieruchomości na wynajem, rejty, skalowanie biznesu cyfrowego. Tu jest dokładnie tak samo. W ogóle jakbyś chciał poszerzyć swoją wiedzę na temat rejtów czy spółek dywidendowych, zapraszam do mojej społeczności Lab Liderów. No i co Ania sądzi o seniorach bez kapitału? Bezpieczne formy, czyli obligacje, świadczenia, dodatkowe zajęcia lekkie i pasywne. No, nie wiem. Tak jak napisałem wcześniej, osobiście szedłbym w pracę, która służy ludziom i która też pozwala czerpać z życia garściami. Bo w tym wieku największą wartością jest to, jak spędzasz swój czas. Co do seniora z kapitałem, tutaj sytuacja wygląda trochę inaczej. Tutaj faktycznie można robić podkładkę dla przyszłych pokoleń. W postaci rejtów, spółek dywidendowych czy innych inwestycji, które generują przewidywalny cashflow. Ale nie ograniczałbym się tylko do tego. Kapitał to jedno, ale drugie to doświadczenie życiowe. Życiowe oraz zawodowe, którego seniorzy mają w ogromnych ilościach. Pieniądze można zostawić, ale wiedza i mądrość przekazane przyszłym pokoleniom jest czymś nieocenionym. Czymś, co będzie jeszcze we wszechświecie przez tysiące lat. Więc senior z kapitałem ma wyjątkową szansę na to, by połączyć te dwa światy. Z jednej strony zabezpieczyć rodzinę finansowo, budując portfel inwestycji, ale z drugiej być mentorem, partnerem, kimś, kto przekazuje wiedzę i wartości, które pomogą młodszym nie tylko zarabiać, ale również żyć mądrzej. Zastanawiasz się, jak przegonić dziewięćdziesiąt dziewięć procent Polaków tak szybko, że wydaje się to nielegalne? Przeanalizowałem to w tym odcinku. Kliknij tutaj.